No i witam bardzo serdecznie. Na dzisiejszym odcinku wykonamy pierwszy challenge w siódmym sezonie. Mianowicie miał być to całkowicie inny challenge, ale w praktyce wyszło to troszkę inaczej. Lecimy na miejscówkę, zgarniamy ludzi, zgarniamy statek U F O. No i latamy po całej mapie i pokonujemy cały serwer tylko ze statku U F O. Ten statek U F O jest naprawdę mega O P. Zobaczcie na tą akcję. trzydzieści! Biało! Jak odleciał! Co ja, co ja porobiłem? Na tą? Ej, chłop nie wie, co się dzieje teraz. Dostał! I ginie, patrz! I na tą. Leży! I potem zastanów się, czy Epic Game nie wprowadziło czegoś zbyt O P.
Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałbym ci powiedzieć, że dzisiaj jest ostatni dzień, abyś wziął udział w losowaniu na karnecik bojowy. Wystarczy tylko, że masz łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek i obejrzysz cały materiał od początku do końca. Na ekranie się pokazują cyferki, literki, spisuj je i dawaj je w komentarzu.
Tutaj gościu bardzo dobrze leci, ale mamy tutaj pompę, gościu nie zobaczył pompy. No i likwidujemy gościa. Gamoniu, wracaj tutaj. Dobra, jeden, jeden pad. Dobra, wolna pompa. Ogólnie w tym sezonie są same szare pompy. Okej, mamy gościa w domku. O nie, porywa mnie. Siema. Nie no, gościu na zero, na zero jest. Na zero. Boom, headshot. Ty, kolejny gościu tutaj jest. Zniszczył wszystkie beczki. Cicho, cicho. Ej, siema, mordo. Ej, porwał go, porwał go, mordo, porwał go. Daję mu snajpę. Wy, wyrzucił nim jakimś takim śmieciem. O jest, pa. Dostał sto? Ty, a jak ja mam tam wjechać? Nie! Porwało mnie! Widzowie, porwało mnie! Czemu? Czemu? Nie! Tam gościu na zero jest! Ej! No nie, panowie! No nie, ej, to jest scam U F O do bana! No i teraz będę wracał i gościu se ucieknie. Dostał! Na zero! Leży! Co on miał? Ej, Skara miał! Gościu miał Skara, let's go, Skarson! Leży! Dobra, dzięki typku! Dobra, lecimy, spacja do góry, spacja do góry. Shift nitro. Ej, chłopie, w tym sezonie będę tak tryhardował, jest świetny. Ej, mega mi się podoba ten sezon, naprawdę. Gościu, gościu na launchpadzie! Ty, gonimy go! Pa, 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 co z nimi robię? Patrz! Gościu nie wie, co się dzieje. Kolejny, kolejny, trzydzieści tamten. Którego, którego, tego? We dwóch, we dwóch! trzydzieści! Biało! Jak odleciał! Co ja, co ja porobiłem? Kolejny, kolejny! Dawaj, dawaj! Pyk, pyk! trzydzieści biało! Pyk! trzydzieści biało! Ej, to U F O jest zbyt O P! I leży kolejny! Oj, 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 chłopaki. A! Ważem dostał.
Biało! Biało na hita! Leży! Ej, nie dostałem fraga. Nie, dostałem, dostałem. Dawaj to U F O. Totalne oro U F O. Dobra, spacja do góry, R na dół. Dawaj, dawaj do strefy. Ale Haju się tutaj poci, proszę państwa. Kolejne U F O nad nami. Tylko szkoda, że jak się spadnie z U F O, to się ginie. Ej, to U F O chce ze mną walczyć, widzowie. Tylko problem jest taki, że nie ma sensu schodzić do tego U F O. Ale możemy tak zrobić. Ty, spadł! Dawaj, przesiadaj się, Haju! Szybko! Dawaj w go! Ty, dostał! Dostał, widzowie! Patrz, ale go oram! Ej, chłop nie wie, co się dzieje teraz! Dostał! I ginie, patrz! Ej, w ogóle Epic Game, no to wszystko spoko, ale nie sądzi, że to jest zbyt O P? Dodałeś, stary, legalny, legalny wallhack, do tego, stary, dodałeś jeszcze U F O, które jest zbyt potężne i tutaj jest grubo, naprawdę jest grubo. Nie wiem, panowie, wydaje mi się, że, że na spokojnie można wygrać całą grę latając U F O, bo to U F O się normalnie regeneruje. Patrz, tutaj gościu kampi, jest auto, przed nami się biją i patrz, co mu robię. Patrz. No nie, no panowie, to jest zbyt O P! Elo? No dawaj tego gościa, gamonia! No nie no, gościu tylko samolotem, znaczy autem lata, co jest grane? A ja tylko U F O, no nieważne. No nie, no denerwuje mnie ten gościu. Dawaj go! Haju, technologia U F O! Dawaj go! Już nam nie ucieknie, już, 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 już nie ucieknie. Wystaw się! Gdzie on jest? Dobra. Ko- koniec! Nie, nie no, znowu się skrył. <laughs> Dostał! Dostał dwadzieścia pięć! To jest win na samym U F O, widzowie! To miał być odcinek z wallhacka! A to jest odcinek, chłopie! Wygrywam grę na U F O! Co jest grane, widzowie? To U F O jest zbyt O P przecież! A gdzie tam ten gościu? Jest tutaj, patrz! No nie no, panowie, to, to jest trochę nie fair. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. U F O challenge, U F O challenge. Dobra, to musi denerwować graczy. No nie, no panowie, to jest U F O challenge!
Leży! Ale mam sześć H P, moje, moje, moje U F O ma tylko sześć H P. O Jezu, spadłem! A! Co to było? Co jest? Aha, on... Ej, panowie, bo ja miałem robić U F O challenge! Straciłem moje U F O, widzowie. Dobra, ej, popsułem to U F O i ono powinno się zregenerować za chwilę. Jak dobrze kojarzę. Tak, zregenerowało się! Patrz! Ej, stary, mam nowe U F O, mam nowe U F O! Nowe U F O mam! Ja cię kręcę, dziewięćdziesiąt sześć damage'a mu zadałem! Ty! Ja cię kręcę! Ej, czemu ono wybuchło? Ej, ostatnio ono, ono się naprawiło, a nie wybuchło. Dobra, straciliśmy statek U F O. Zróbmy wina, wina, wbijmy parasolkę. Panowie! Ten sezon jest zbyt O P! Ja mam snajpę, mogę dać komuś snajperkę, patrz. Ej, jedenaście fragów z U F O. Mocno, no, Haju, to jest mocne. Dostał pięćdziesiątkę. Nie! Białą ma... Ale we mnie! Nie ma maców. Nie ma maców. Wejść, musimy wejść do lasu, panowie. Oj, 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 oj. Tutaj mocne kłopoty Najmana. Jest pan dzik. Oni się biją, ja potrzebuję tego dzika. O nie, na one hita padł. Dobra, widzę gościa. Padł, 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 leży, leży, leży. Nie miał apteczki żadnej. Ma, apteczkę miał! Jaki ja jestem ślepy, widzowie! Dobra, poczekajmy chwilę, poczekajmy chwilę. Dostał, sto pięć, sto pięć dostał. Dobra, on już nie ma chyba amunicji, wiecie? On już chyba ammo nie ma. Nie no, ma. Hmm. No, to mamy problem.
Nie mam amunicji. No, dawaj. Wychyl, wychyl kleszcza. Dostał stówę! Dobra, jedziemy z nim. Ale trzyma H G nade mną. Skolapsuję mu to. No, trzeba mu to skolapsować. Ha, gościu, padasz! Elo! Let's go! Można powiedzieć, że U F O Challenge wys- wyszło tak w skali od jeden do dziesięciu, dajmy na to osiem. osiem, bo po prostu mój statek U F O został zniszczony, a tak to bym na spokojnie zrobił.